Cześć! Na początku chciałabym Was zaprosić na mój serwer Discord, gdzie znajdziecie więcej sposobów zarabiania oraz kanał do zbierania poleconych. A tymczasem przechodzimy już do aplikacji. W aplikacji Poll Pay zarabiamy na ankietach oraz ofertach. Aby się zarejestrować, należy kliknąć w link podany w opisie, który da Ci na start 25 centów. Wypłatę możemy zlecić na PayPal od 10 dolarów i 50 centów oraz w kryptowalutach. Jeśli naprawdę chcesz zarabiać, pamiętaj o regularności, bo jest to klucz do zarabiania na ankietach i ofertach. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zachęcam do zostawienia subskrypcji, by być na bieżąco z nowymi metodami zarabiania oraz do zostawienia łapki w górę i komentarza. Pa!